Cześć, witam wszystkich. Ostatnio tak siedząc na kanapie zastanawiałam się, co lubiłam robić, będąc dzieckiem, w co lubiłam się bawić. I przypomniało mi się, że zawsze, gdy dopadała mnie nuda, biegłam do rodziców, do siostry i prosiłam, aby pograli ze mną w grę planszową. W Chińczyka. Teraz też mam ochotę pograć w Chińczyka, no ale nie mam go w domu. Postanowiłam go zrobić sama. Co wykorzystamy do zrobienia tej planszówki? Tektura, farby, zielona, żółta, niebieska, czerwona i biała, pędzle. Tu mam nakrętkę, ona będzie idealna do odrysowania kółek, gumka, ołówek, czarny marker, linijka. Zrobimy jeszcze sami pionki i kostkę. Do tego wykorzystamy masę solną. Zrobimy ją sami. Będziemy potrzebować pół szklanki mąki, pół szklanki soli i około 90 ml wody. Zaczniemy od wyrabiania ciasta z masy solnej. Pionki będą musiały wypiec się w piekarniku. W tym czasie, gdy będą się wypiekały, my zajmiemy się naszą planszą. Zaczynamy. Nasze pionki są już gotowe, uformowane z masy solnej. Teraz czas na to, aby wstawić nasze pionki do piekarnika. Teraz zajmiemy się naszą planszą, rysujemy pola do gry.
Plansza jest już gotowa. Tak się prezentuje. A teraz zajrzyjmy do piekarnika. Zobaczymy, jak z naszymi pionkami.
Gra planszowa jest już gotowa. Jedna runda rozegrana i wygrana. Teraz pora na kolejne. Wam również życzę miłej zabawy. Bardzo dziękujemy, że jesteście z nami. Do zobaczenia.